Cześć, witajcie, czołem na kanale Blusterka. Dziś zaprezentuję Wam, co można kupić w McDonaldzie. Zaczynajmy. Pamiętajcie o subach, łapkę w górę, komentarze. Ja na te komentarze będę odpisywać. Pamiętajcie, wbijajcie na Nikol Wcislo, na mój kanał, na Maja Gabiga, na mojej koleżanki kanał, na Kinga Jerzykowska, na mojej drugiej koleżanki, następnie Weronika Reszek, no i Zuzanna Michoń. Ona ma dopiero dzisiaj, nagrała dwa sklejkę filmików. Oliwia ma też dwa, tylko takie nudne, takie, no nie wiem już jak to powiedzieć. Przepraszam, jak tak mówię, że mnie oglądasz, że tak o tej szpatułce zielonej to takie 21 listopad, nie? Więc może zaczynajmy. W Happy Mealu można dostać elf, takie elfki. Tu mamy. Najpierw pani nam da oczywiście taki notesik. Przepraszam. A tutaj druga strona. Na pierwszej stronie tego obrazeczka mamy taką kolorowankę i tu podpisujesz się swoim imieniem. Druga strona. Trzeba połączyć kapelusze. Trzecia strona. Połączyć wzory. Czwarta strona. Pokolorować. Ja tu całe ćwiczonka mam zrobione. Odrysować, tylko ja to muszę jeszcze wykolorować. Poprzyklejać obrazki. Ocenię to taki mostek, żeby dojść do innego stroju. Więc książeczka dostanie z ludkiem. Następną rzeczą to jest nasza piękna dziewczynka. Piękna. Ona niewielkich jest rozmiarów, bo tu jest tylko głowa. Ona ma pomarańczowe włosy do góry jako elk. Ma fioletowe słuchawki ulubione. Ma taki, jak wam to opisać? Taki morski kolor nosa. Długie rzęsy, trochę zamknięte oczy, brwiczki jedno poniesione. Jest tu różowa, ma tu grzywkę. I z tyłu tu ma takie dwie śrubki i ostrzeżenia.
Co, że dostajecie do tego kredkę pomarańczową. Jako ona lubi pomarańczowy kolor. Tutaj mamy elf, proszę. I tutaj mamy taką dziurkę i się wpina. Jak macie inne, można sobie kolory pomieszać. Wtedy to ładnie wygląda. Więc to mamy pierwszą. Co możemy dostać? Ja mam dwie. Następna ćwiczonka dostaniecie w drugiej. Tylko troszkę inne. Na pierwszej stronie znowu trzeba pokolorować, że tego nie zrobiłam. Tutaj trzeba odszukać stąd takie wzory, jak są tu i dać X albo tik. Następna strona to znowu kolorowanka, której ja jeszcze nie wykolorowałam. Następnie tu mamy dużo naklejek, masę naklejek trzeba nakleić. Następnie narysować dwa. Następnie tutaj takie pośladzie, kółko i krzyżyk. I tu labirynt. Tu jest podobny, tylko ma inny. Następnie mamy naszą taką bohaterkę tego serialu. Proszę, tylko patrzcie, to różnica, bo ona ma takie będzie do góry, a ona ma takie na bok, takie te. Mi się to nie podoba niby. Ale ma różowe włoski. Jest różowa, ma wszystko. Nos ma taki ciemnoróżowy, ma rzęsy takie, oczy ma całe takie zrobione do góry. Tu ma opaseczkę. Ma taką mini grzyweczkę i bardzo duże uszy. Tu mamy też kredkę, tylko w kolorze różowym. I tu znowu macie dziurkę i wkładacie to do tego. Teraz, jak Wam pokazałam te dwie rzeczy, co można kupić w Happy Mealu, to teraz mamy konkurs. U mnie dwa konkursy są. Macie napisać w komentarzu to, co ja Wam teraz powiem. Musimy tak zrobić. Pierwsza konkurencja to jest. Trzeba zgadnąć. Moje koleżanki i Wy możecie zgadnąć i wygrać ode mnie nagrodę. Pierwsza konkurencja. Zgadnijcie, ile ja mam lat. Wtedy dostajecie fasolki o różnych smakach dobrych. Ale druga konkurencja. Nie jak ja się nazywam. Kiedy ja się urodziłam i którego.
Wtedy będzie wygrana. Dostaniecie wtedy takie radyjko śpiewające. Pokażę Wam. Z takiego radyjko się włącza. Takie dostaniecie. Są tylko dwie konkurencje. W szkole parę osób tylko wie, więc jak mnie oglądacie, to chętnie wszystko zrobimy. Kto mi napisze pierwsze to, nie? To to wszystko ja skapuję. Nie będę robiła tak, że ja będę oszukiwała i dawała komuś przy tym mówiła przez telefon. Nie, ja tak nie będę robić, nie bójcie się. Więc pierwsza i druga konkurencja, więc już wiecie. Pierwsza będą fasolki o dobrych smakach, a drugi będzie radyjko. Więc zapraszam na inne konkurencje i będziemy co dnia robić. Więc dacie łapkę w górę, suba, wtedy będę wdzięczna i Wam wszystko zrobię. Pa!